Po długich negocjacjach Tomek Chałas zdecydował się ponownie wrócić do Zawiszy. Nowy napastnik będzie na pewno tworzył kolektyw z Rafałem Leśniewskim. Tomek, tak na początek mówiło się, że właśnie twoje negocjacje z klubem bardzo długo przebiegały, jednak udało się.
Tak, udało się, jestem zawodnikiem Zawiszy. Wszystko potoczyło się w dobrym kierunku, także cieszę się z tego.
Jakieś konkrety odnośnie kontraktu? Największa polemika, jak z czym to wyglądała?
Znaczy, wolę pozostawić to dla siebie. No, generalnie kontrakt jest taki sam jak każdego zawodnika w Zawiszy.
A co poszło nie tak poprzednio, że zimą przeniosłeś się do Elbląga? Nie uznałeś, nie byłeś bardziej tak wkupiony w łaski trenera Janusza Kubota, no teraz jest trenerem Jurij Szatałow.
Znaczy, dostałem troszkę mało szans, prawda? Przyszedłem pod koniec okienka transferowego. Może to też było powodem. Ciężko powiedzieć, no teraz jest nowy trener, chcę się jak najlepiej pokazać, żeby trener na mnie stawiał, także mam nadzieję, że to mi się uda. Będę ciężko pracował na treningach, żeby to potwierdzić.
A czy teraz będzie ci łatwiej właśnie wkomponować się w zespół niż poprzednio?
Na pewno tak, bo jest duża grupa zawodników, których znam, także aklimatyzacja przeszła już sprawniej.
W Olimpii zagrałeś świetną rundę udokumentowaną 10 golami. Wygląda na to, że rozgrywki pierwszej ligi ci służą.
Tak, służą, aczkolwiek no nie ukrywam, że chciałbym też spróbować sił wyżej. No, akurat ostatnia runda była udana, cieszę się z tego. Miejmy nadzieję, że w Zawiszy też mi się to uda.
O miejsce w składzie będziesz rywalizował z Rafałem Leśniewskim. Być może stworzycie kolektyw i oboje będziecie grali w ataku. Jak ty widzisz wasz duet? Albo jeden, albo drugi będzie grał. No zobaczymy, jaka będzie taktyka trenera Szatałowa.
Właśnie, to decyzja należy do trenera, trener ustala taktykę, my mamy wykonywać nakreślone zadania, także wydaje mi się, że czy z Rafałem, czy bez też będziemy sobie na pewno radzić. Na pewno we dwóch zawsze jest raźniej.
Zawisza zbroi się przed sezonem. Poradzicie sobie z ogromną presją, jaka ciąży właśnie na was, aby wywalczyć ten awans do Ekstraklasy?
My się skupiamy na każdym najbliższym meczu, nie myślimy o Ekstraklasie, dla nas się liczy jak najlepsza gra w każdym meczu i zwycięstwa w każdym meczu, także na razie myślimy o tym, o Sandecji, przygotowujemy się do meczu z Sandecją.
A wczoraj w sparingu również zagrałeś. Jak powiedz mi, wygląda twoje kontakty w drużynie z pozostałymi kolegami?
Powoli się docieramy, prawda, coraz to lepiej wygląda. Wiadomo, ciężkie treningi, natomiast gra akurat wygraliśmy 1-0 z Zagłębiem, mogliśmy troszkę wyżej wygrać w niektóre sytuacje tam też mieliśmy, ale powoli, powoli to wszystko zatrybia, w cudzysłowie mówiąc.